Cześć kochanie. Tydzień do operacji. Powiem Wam, że jestem przerażona, płakać mi się chce. Zaczynam się jeszcze bardziej denerwować tym wszystkim, jak to będzie. Już nie czytam nic. Nie chcę jeszcze bardziej się nakręcać tymi wszystkimi opiniami. Każdy jest inny, każdy inaczej przechodzi, ale czuję, że mi się płakać chce. Nie spodziewałam się takiej diagnozy. Mam dopiero 40 lat. Kto by się spodziewał? Nie wiem, co mam powiedzieć. Byłam na spacerze z psem. Pochodziłam trochę boso, żeby się odstresować. Idę za chwilę do pracy. Ale czuję, że mam łzy w oczach. Najbardziej boję się o dzieci. Prawdę mówiąc, nawet im jeszcze nie mówiłam o tej operacji i o diagnozie. Dopiero w ten weekend mam zamiar im powiedzieć. Nie chciałam, żeby się denerwowały zawczasu. Mają szkołę, mają różne zajęcia pozalekcyjne, także nie chciałam, żeby myślały o mnie, skoro muszą się skupić na sobie i na szkole. Więc na pewno to będzie ciężka rozmowa, zwłaszcza dla mojej córki. Ona jest bardzo ze mną zżyta, więc nie mam pojęcia, jak ona to przyjmie. No nic, udanego dnia. Może później się włączę.